Kochani, zgodnie z obietnicą jesteśmy dzisiaj dalej na Sycylii, dzień drugi. Jesteśmy pośród normalnego osiedla i co znaleźliśmy? Jest i zakład kamieniarski. Spójrzcie. Piękny samochód. Tak pracują Włosi. Zobaczcie, tak wygląda zakład kamieniarski w domu. W naszej sycylijskiej podróży trafiliśmy do firmy rodzinnej, która już w trzecim pokoleniu zajmuje się kamieniem. To, z czego żyją, to jak wszędzie kamieniarze. Produkują blaty, parapety, schody, pomniki. Pracują na granitach, marmurach, ale przede wszystkim na swoim rodzinnym, ukochanym kamieniu, bazalcie, czyli po prostu lawie pochodzącej z Etny. Lawę na Sycylii znajdziecie wszędzie, na posadzkach, chodnikach, brukach, wszędzie. Jak widzicie, robią wszystko za pomocą najprostszych maszyn i narzędzi, a wyczarowują od prostych rzeczy po trójwymiarowe obiekty, jak rzeźby. Mikrozakład. Odpady stojące na ulicy. U nas bez prawa istnienia. We Włoszech, na Sycylii, jak zawsze wszystko jest możliwe. I tak właśnie pokazaliśmy Wam, jak wygląda prawdziwy zakład kamieniarski, mikrozakład kamieniarski na Sycylii. Dzięki naszemu przyjacielowi Francesco. Widzicie, kochani, nawet tutaj niestety doszła ta moda konglomeratów, kwarcytów i tego typu historii, chociaż tak naprawdę przede wszystkim panowie powiedzieli, że to, co robią, to robią z lawy, naturalnej lawy z Etny, marmurów włoskich typu Daino, ale przede wszystkim jednak najbardziej popularna jest Carrara z tych miękkich materiałów. Także widzicie, kamieniarstwo jest wszędzie.